So the world goes round and round with all you ever knew. They say the sky high above is Caribbean blue. If every man says all he can, if every man is true, do I believe the sky above is Caribbean blue?
If all you told was turned to gold, if all you dreamed was new, imagine sky high above in Caribbean.
Hello everybody. Witam wszystkich serdecznie. <coughs> Siemanko, dajcie znać, czy jest dobry posłuch, czy jest dobry obraz. O, może tak zrobimy. O nie, nie, nie w tą stronę, tu. Siemanko, siemanko. Słuchajcie, niestety rozłożyło mnie dokumentnie. Wczoraj trzydzieści dziewięć i pół, dzisiaj trochę lepiej, chociaż powiem szczerze, że nie czuję się i tak dalej najlepiej. Więc zamiast, zamiast y, robić odcinek, stwierdziłem, że zrobię po prostu otwartego live'a i sobie zupdate'ujemy ryneczek Lidla dzisiaj. Niestety jeszcze niezdrowy Helsakos. Przejdziemy sobie, słuchajcie, przez Bitcoina, przez Ethera, popatrzymy sobie na, popatrzymy sobie na altcoiny. No i yy, rozkminimy nasze Plany, w jaki sposób teraz przytradować, ale zacznę może szybko, ponieważ tutaj z naszym kolegą sympatycznym Deepem dzisiaj troszeczkę dywagowaliśmy. Nie wiem, czy Deep jest tutaj na live, czy nie. Chyba go nie ma. Natomiast włączę ekran. Słuchajcie, jedną rzecz chciałem wam pokazać, ponieważ wchodziliśmy sobie w bitka na siedemdziesiąt cztery tysiące z hakiem. O, to jest Ether. Na siedemdziesiąt cztery tysiące z hakiem. I dzisiaj też tak z Deepem trochę rozmawialiśmy, patrzyliśmy na price action poza Discordem gdzieś tam. I no tą po pierwsze średnią trzyma, piętnastka wygląda słabo, wyszedłem z tej pozycji. Dosłownie, dosłownie, nie wiem, siedem, wrzucę plakietkę, chyba siedemdziesiąt sześć coś. Natomiast, yy, natomiast tutaj yy, na tym Bitcoinie uważałbym, ponieważ ta piętnastka wygląda, ta godzinówka wygląda bardzo słabo. Mamy ewidentną, ładną strukturkę coraz niższych dołków, coraz niższych górek. Trzymamy się poniżej dwusetki na godzinówce, nawet nie dochodzimy już do yy, pięćdziesiątki piątki, yy, więc no nie wygląda ten price action yy, dobrze, jak mam być szczery. Jak sobie wejdziemy na dniówkę i popatrzymy na Bitcoina, to zobaczcie, zauważcie jedną bardzo ważną rzecz. Jesteśmy w turbo ważnej strefie płynnościowej. Osoby, które miały shorty z miejsca, o którym wspominałem, że będziemy wchodzić, czyli dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset, uważam, że powinni brać przynajmniej pięćdziesięcioprocentowe take profity na tej pozycji. Oczywiście można zacząć myśleć o rewersie, natomiast ja chcę troszeczkę jeszcze poczekać. Tą pozycję zamknąłem, bo nie wygląda to dobrze, bo teoretycznie my moglibyśmy się wyłamać i zrobić jakiegoś graba nawet pod sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Yy, więc mm, obserwuję, jeżeli będziemy widzieli na świecach, na formacjach świecowych, przynajmniej trzech świecach, e, formację odwrócenia trendu jakąkolwiek, no to wtedy nawet delikatnie spóźniony wejdę, ale wtedy moglibyśmy spodziewać się dosyć fajnego ruchu, ponieważ nawet te trzydzieści procent do góry pod czerwoną strefę. Co z naszymi stu ośmioma, stu dziewięcioma tysiącami, o których mówiłem, o, rozjechała się, rozjechał się ten setup, w sensie mm, wątpię, że tu dojdziemy już teraz, nie? E, to było moje pierwsze miejsce na shorta bessowego, to było moje drugie miejsce na shorta bessowego, natomiast to drugie na razie jest zinwalidowane. Wyłamaliśmy dwa sześćset osiemnaście, wyłamaliśmy ten dołek dosyć mocno impulsywnie, więc w tym momencie nam to odjechało. Jedyna ostatnia strefa, która teraz jest do ewentualnego testowania, no to jest dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś lokalne struktury, no to będziemy sobie to już update'ować na bieżąco na Discordzie, ponieważ tutaj trochę tych fair value gapów nam powstało i jeden główny fair value gap który jak sobie włączymy, to zobaczymy, że ma wolumen. Dodatkowo na tym fair value gapie tej świecy spadkowej pierwszej, która tutaj nastąpiła w tej konsolidacji, czyli mieliśmy pierwszy impuls, drugi impuls, mamy bardzo mocną płynność horyzontalną, więc teoretycznie, jeżeli miałbym teraz wybrać najważniejszego fair value gapa na Bitcoinie na wykresie siedmio-czterogodzinowym, to wybrałbym tego z osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście i tutaj ewentualnie patrzył, spodziewał się jakiegoś, mm, jakiegoś respektu tej strefy po prostu, nie? E, no nie wygląda ten rynek na pewno, słuchajcie, dobrze. <clears throat> Powolutku. <clears throat> No sorry, mikrofon, <laughs> sorry. Akurat sygnał dałem. No cóż, nie będę powtarzał, bo gardziołko mnie boli. <laughs> Jeszcze raz. E, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli zaczniemy wyłamywać się poniżej siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery tysiące dolarów, będzie to potwierdzenie faktycznie chęci zejścia bessowego, a po, no i wtedy będę się dołączał do shortów, czyli będę po prostu dalej piramidował. E, jeżeli, moi kochani, tutaj zaczniemy się wyłamywać poniżej dwudziestki jedynki fioletowej, którą tu widzicie, która jest krytyczna, to ja dokładam do shortów na sześćdziesiąt osiem tysięcy poniżej i trzymam shorta do okolic czterdzieści osiem trzydzieści osiem tysięcy dolarów. Wiem, że dla niektórych to brzmi tragicznie. Natomiast jest taka szansa, jeżeli nie utrzymamy naszego kluczowego poziomu. Po pierwsze, mamy tu główny swing high poprzedniej hossy. Mamy tu pierwsze high impulsu wzrostowego pięciofalowego, który nam tutaj nastąpił. Więc no tu jest tak napchane płynnością, tak napchane zleceniami, że po prostu reakcja jakakolwiek musi się wydarzyć. Myślę, że możemy się, tu nawet chyba też z Deepem dzisiaj gadaliśmy, że te sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt jeden jakby stestowali, to można byłoby ponownie spróbować, słuchajcie, przetestować yy, longa. Jeszcze raz spróbować po prostu łapać longi na tej dwudziestce jedynce, więc na to się będę yy, nastawiał. Spota z siedemdziesiąt cztery pięćset trzymasz, czy też będzie sprzedawać, jak będzie iść w dół? Wiesz co, tych portfeli kilka jest, Igor. Więc tak, jeżeli chodzi o futures, to longa zamknąłem, lunga. Jeżeli chodzi o y, krypto rolkę na C S T Pro, no to użytkownicy C S T Pro wiedzą, co tam jest. Natomiast jeżeli chodzi o mój prywatny portfel, to tak jak mówiłem, D C A, które zaczynam robić, trzymam, ponieważ to jest long termowo. Na razie wchodzę za małą kwotę, jakieś tam pięć do dziesięciu procent maksymalnie portfela, które chcę wsadzić w cudzysłowie na następną hossę, więc spokojniutko po prostu skupuję. Następne zakupy będę, Igor, robił dopiero w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy, pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów to będą moje następne zakupy spotowe. No i dalej, i dalej, i dalej. Oczywiście będę to update'ował. Natomiast jak sobie jeszcze popatrzymy tak z ciekawości, jeżeli byśmy sobie wzięli początek, start, bez start hossy właściwie, i wzięli sobie szczyt na Bitcoinie i, i zobaczyli sobie Optimal Trade Entry, się zawsze to zero gubi, to możemy, to możemy zobaczyć, że Optimal Trade Entry mamy dopiero tutaj w tym boksie, jeżeli chodzi o tutaj. Jeżeli chodzi o optymalne wejście z metodologii I C T, no to faktycznie tutaj ten czerwony box jest boksem, w który dopiero warto byłoby robić jakiś D C A, nie? E, ledwo się bessa zaczęła i już zakupy, Boże kochany, wyluzujcie. Ale my nie wiemy, dokąd będzie bessa, nie wiemy, Iskra, <clears throat> dokąd będziemy spadać. E, nigdy nie trafimy idealnego dołka ani górki, chyba że fartem, to się zdarza oczywiście. Natomiast nie wiesz, czy nie dostaniemy z poziomu siedemdziesięciu dwóch, siedemdziesięciu czterech tysięcy odbicie do A T H czy do stu tysięcy, stu ośmiu tysięcy. Nie wiemy tego, nikt tego nie wie. Można sobie tylko spekulować, a nie o to tu chodzi. Chodzi o to, żeby łapać najbardziej prawdopodobne strefy na poszczególne kierunki. Więc dla mnie jest to bardzo mm, duży point of interest i dlatego utrzymuję w nim pewnego rodzaju trady. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o Ethera, to również zrobiłem spotowe zakupy do swojego portfela prywatnego za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, więc w tym momencie na delikatnym minusie, natomiast kupuję to long termowo. Uważam, że Ether stąd również może się odbić i iść dalej do góry, tak samo jak może spadać. Jak spadnie, po prostu sobie dokupię. Jeżeli chodzi o Bitcoina i Ethera, są to coiny, które relatywnie będą bezpieczne z wiadomych przyczyn, z wiadomego powodu. Dlatego też je skupuję. Jeżeli chodzi o altcoiny, to broń Boże ich nie dotykam, bo paczkę altcoinów jeszcze jakąś tam małą mam. Znaczy małą, no mam paczkę altcoinów, która na razie jest jeszcze plus dwieście procent, tak jak mówiłem i powtórzę to jeszcze raz, jak spadniemy do yy, stu pięćdziesięciu procent wartości yy, mojego portfela, no to po prostu będę sprzedawał, bo te sto pięćdziesiąt procent muszę wziąć. Pytanie. Czy to wszystko nie za szybko się dzieje w kwestii tego zjazdu na Bitcoinie? Nie, oczywiście, że nie, Grzegorz. Zobacz sobie na poprzednią hossę. Dzieje się normalnie. Popatrz się na poprzednią hossę i zobacz sobie, jak to wyglądało. Pierwszy impulsywny spadek, tu mieliśmy nie aż tak impulsywny, wybicie trójfalowe, wybicie trójfalowe, czyli trzy ruchy do góry A B C i później, może inny wykres dam, bo tu nabźgane jest, i później um, po, no, szybkie dosyć spadanie, odreagowanie, spadanie, spadanie, odreagowanie, spadanie. Nie wiem, czy to jest to odreagowanie, które można porównywać. Natomiast no, warto to wziąć na pewno pod uwagę. Ja swoje pierwsze shorty kładłem tam ze stu osiemnastu tysięcy, natomiast, e, natomiast tych shortów już nie ma, bo zgodnie z planem zamykałem je w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu do stu tysięcy dolarów, więc teraz po prostu zbieram, będę dorzucał do tego shorta, co jest z dziewięćdziesięciu siedmiu.
<clears throat> X R P padł? Nie, czemu X R P padł? Jeszcze nie. Ma tam dosyć mocne spadki, natomiast ja, no X R P to bym kupował tak naprawdę w okolicach dolara w ogóle najwcześniej jakiekolwiek te, ale póki co altcoiny są w czarnej dupce, za przeproszeniem. Jedne z altcoinów trzymają się, jedne altcoiny trzymają się całkiem nieźle, drugie altcoiny trzymają się tragicznie, totalnie tragicznie, wybijają nowe, nowe low cały czas, więc prawdopodobnie większość z nich nie przeżyje tego cyklu i po prostu zniknie w następnym. W następnym wyjdą nowe jak grzyby po deszczu, tak jak zawsze. Wolatywność na nich spadnie. Będzie więcej projektów, zobaczymy jak z regulacjami. Więc tak naprawdę z bezpiecznych inwestycji to Bitcoin, Ether gdzieś tam sobie można swingować, natomiast te altcoiny czekałbym po prostu na potwierdzone jakieś dołki bessy, żeby zobaczyć, co w ogóle na tym rynku zostanie i tak dalej, nie? Jak widzisz przyszłość tradingu w erze rozwijającej się A I? Wiesz co, Dave? No A I na pewno nie oddaje pewnego rodzaju psychologii, chociaż to może i dobrze, bo nie ma, nie bierze pod uwagę, jakby nie rozgrywa, pewnie nie będzie rozgrywał pozycji z emocjami, co jest tutaj nie do końca dobre. Pytanie jak z intuicją. Mm. Natomiast zobaczymy, jak będą te algoboty budowane, w jaki sposób one będą działać. Na razie myślę, jest to jeszcze na zbyt podstawowym poziomie. Sonic Forever. No Sonic to jest, ta, to jest tragedia, nie? Klepie fundamenty? <laughs> Dokładnie. Niestety Sonic tragedia, no. Siemka przed przeziębieniem, jak coś już bierze się. No ładuje cały czas Marcin, ale to jakiś wirus, więc e, myślę, że przejdzie na dniach. Czy Solana jest bezpieczna? Nie powiedziałbym, że Solana jest bezpieczna, bo żadne, żaden altcoin nie jest bezpieczny. Natomiast Solana performuje całkiem nieźle w porównaniu z resztą altcoinów. Pamiętaj, że ona się na ten moment i w tym cyklu opiera głównie na tym pumpfunie. Jeżeli mówimy o jakichś ważnych miejscach, no to dopiero siedemdziesiąt cztery dolary. Shorty łapaliśmy sto czterdzieści cztery, więc można powoli zamykać, kto jeszcze trzyma te shorty. Natomiast dopiero tutaj bym się zastanawiał przy siedemdziesięciu czterech nad jakimiś, nad jakimiś zakupami, ale ja ogólnie uważam, że jeszcze jesteśmy zbyt wcześnie na rynku, żeby altcoiny po prostu skupować, nie? Sui. No, Sui też już zeszło poniżej wszystkich oczekiwanych poziomów, więc też go nie dotykam. Ja naprawdę polecam nie dotykać w tym momencie altcoinów, bo widzę, że tu dużo osób też jest zakochana w niektórych projektach i mówi, że jest tanio. Oczywiście jest tanio, tylko że niestety na tych altcoinach może być jeszcze taniej. Stellar, tak, no wszystko. Nawet I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa coiny są w dupce czarnej, nie? Bit, no dokładnie, no tak jest, tak jest, jak tu Bet mówi. Wszystkie te coiny pochodne w I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa są pochodnymi po prostu X R P. Teoretycznie mogłyby być same X R P w I S O i nic by się, i niczego więcej by nie potrzebowali. Nowo Nordisk brzmi rosyjsko.
Więc e, podsumowując jeszcze, no ale Vito, e, Quant i H-Bar jest jakby Paulo Taski, nie? On jest e, jakby współzałożycielem i on tam działa, więc to jest od, odrębne faktycznie, chociaż to zobaczymy, jak oni się tam porozwijają. Więc jeżeli chodzi o Bitcoina, słuchajcie, na pewno jest to dobre miejsce do tego, żeby zastanowić się nad zakupami. Ja zobaczę, jakie będzie price action i będę ponownie, ponowne ruchy, ponowne wejścia tam robił. Natomiast czekajcie, ja włączę. Może żeby... No, nie zaloguję się teraz, bo muszę mieć telefon, a telefonem się nagrywa. Natomiast czekajcie, sprawdzę na czacie, bo gdzieś to miałem dzisiaj. Poczekaj ta. Tak, mam to tutaj. Mieliśmy... Mm, mieliśmy entry siedemdziesiąt cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć i w okolicach siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta z tej pozycji wyszedłem. Czy obserwuję jakieś nowe projekty? Nie, nie obserwuję żadnych nowych projektów, bo tak jak powiedziałem wcześniej, <clears throat> uważam, że jest za wcześnie na to, żeby jeszcze cokolwiek obserwować. Jeszcze Bitcoin nie stwierdził, czy lecimy na dno po czterdzieści tysięcy plus minus, czy odbijemy się i stąd teoretycznie możemy wracać do sensownych poziomów, nie? Bo no to jest naprawdę mocno strefa płynnościowa i to, to, to jest tu, te, temat jest prosty. Zamykanie się świec poniżej tego czerwonego boksa będzie oznaczało potwierdzenie bessy. Kto spekulował bessę od górki, gratuluję. Piękne wejścia, jeżeli ktoś jeszcze trzyma. Natomiast potwierdzenia technicznego jeszcze po prostu nie mamy. Przypominam Wam, że macie już otwartego patrona na Discordzie, więc możecie wejść na Discorda, w ogłoszeniach macie ogłoszenie, jak sama nazwa wskazuje, i tam możecie sobie odebrać tymczasowego patrona na miesiąc. Natomiast w marcu będzie wchodził, e, słuchajcie, C S T trzy zero, czyli wielki, ogromny upgrade na Discordzie, e, którego będziecie mogli zobaczyć, darmowego patrona, który teraz będzie dostępny dla wszystkich na to, co się pozmienia. Ja jeszcze jak zrobimy zmiany, to jeszcze tydzień Wam dam, żebyście zostali i zobaczyli, jak, jakie zmiany zostały wprowadzone. E, I później zdecydujecie, czy chcecie zostawać. Natomiast mogę powiedzieć, że szykuję dla Was pewne ciekawe turnieje tradingowe z nagrodami w wysokości dziesiątek tysięcy złotych, więc śledźcie moje media, przede wszystkim YouTube'a i Discorda, ponieważ tam w niedługim czasie będę dawał informacje. Michałek wygryw, Gulczas. Tak, Michałek Michałek bardzo ładną tą pozycję złapał. Nie śledziłem tam tego dokładnie, natomiast nie wiem nawet na jakim tam poziomie to jest, ale, ale wejście nie będziemy tu krytykować, bo wejście ma dobre. Co myślisz o adopcji W C T jako bramka płatności w stablach w terminach płatniczych? Nie wiem, co to jest W C T. Albo jestem jeszcze przydżumiony przez chorobę i nie czaję. Tutaj Gulczas też musisz jedną rzecz wziąć pod uwagę, że jest bardzo dużo ludzi, którzy wchodzili i nawet mają lepsze wejścia, też się tym nie chwalą. Myślę, że oczywiście nie można mu tego zabrać, że dobrze wszedł i, i wynik ma nieziemski. Natomiast yy, temat jest taki, że ludzie za bardzo się podniecają e, kwotami, zamiast patrząc na całokształt e, tradingowy, bo równie dobrze ktoś mógłby wejść i zrobić jedną trzecią tego, co tam jest i o nim by nic nie było mówione, więc zawsze niestety ludzie wchodzą na kwoty, a uważam, że w nauce i w tym wszystkim powinno chodzić o to, żeby patrzeć na to, w jaki sposób ten trading cały jest prowadzony, chociaż trzeba przyznać, wejście bardzo ładne. Ta Wallet Connect. Cichy, jak wejdą regulacje, to myślę, że prawdopodobnie będzie to nawet i wymagane, nie? O, jak widzę silver. Słuchajcie, jeżeli chodzi o silver, to w ogóle się tym silverem nie podniecam na razie. Myślę, że możemy mieć trochę ograniczone FOMO na srebrze i gdzieś tam delikatnie sobie, delikatnie zacząć na nim w końcu korekcić, więc zobaczymy, jak zachowamy się tutaj w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu dolarów, może jakieś shorty puszczę. Natomiast złoto dalej uważam, że będzie prowzrostowe, patrząc na to, co się dzieje, to uważam, że złoto jeszcze będzie rosło, więc tutaj nie jestem jakoś negatywnie nastawiony, zresztą sam wchodziłem cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt plus minus i na razie cały czas tą pozycję sobie trzymam, więc jeżeli chodzi o złoto, czuję się bezpiecznie z nim, jeżeli chodzi o srebro, uważam, że FOMO mogło minąć. Czekajcie. No, także tak sytuacja, moi drodzy, wygląda. Jeszcze staram się wyleczyć, bo jeszcze posiedzę trzydzieści minut, godzinkę i powiem wam, że mnie łapie zmęczenie takie, że najchętniej tam się położył, nie? Jakiś wirus zgrzany jest na maksa, bo rano się czułem dobrze, a teraz się zaczynam znowu czuć coraz gorzej. No, Cichy, trzeba też, jakby zgadzam się z tobą, to jest dobre podejście, natomiast też, żeby się nie przelewarować, uważam, że na takie zakupy, jak ty robisz, to naprawdę bardzo mały procent portfela. Nie no, rozgrywam rynek tradycyjny też, tylko dużo mniej, Daro. Najczęściej dolara do złotówki, bo jakby to najczęściej dotykam.
Wiesz co, zobaczymy, jak z tą użytecznością faktycznie później będzie, czy nie zostały zakupione ilości srebra, które powinny zostać i w tym momencie możemy dostać lekkie odreagowanie. Natomiast ja o tej użyteczności i niedowartościowaniu srebra mówiłem wiele, wiele miesięcy temu. Możesz się cofnąć, zobaczyć. Też może być auto, taka sytuacja, że po prostu my na tych cenach srebra przez najbliższe miesiące po prostu zostaniemy i tyle, nie? Robiłem test covidowy, robiłem test grypowy i ani tego, ani tego nie mam. Hmm. The guy from I P N. Wiesz co, no ja bym chciał zobaczyć całe konto tradingowe tak naprawdę, ile razy było złapane. Bo wynik jest piękny, pytanie ile gdzieś tam minusów na stop lossie. Tego nie wiem, więc nie chcę mówić, bo nie wchodzę mu w portfel. Natomiast y, myślę, że to by był dobry mm, wskaźnik, jak to tam wygląda. Ale tak jak mówię, jest git. Nie interesowałem się miedzią. Ja, ja w rynku tradycyjnym, Łukasz, tak mocno nie siedzę, raczej staram się skupiać na krypto i tym, żeby znać wykres Bitcoina i Ethera na pamięć i jakby skuteczność na tych dwóch coinach mieć jak najwyższą i relatywnie trzymam ją dosyć wysoko, bo tam jest w okolicach osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, więc raczej skupiam się na pojedynczych walorach, bo wtedy lepiej się traduje. Po prostu. A co sądzę? No to starość. Jeszcze nie, C K, dajże jeszcze chwilę. Jeszcze chwilkę. <laughs> Także wybaczcie, że te dwa trzy dni jestem taki omamiony i trochę mniej um, z wami, ale po prostu wolę trochę odpocząć i wrócić do sił i działać dalej, niż przeciągać to o Bóg wie ile czasu. Czyli bez oficjalnie czas zacząć. Cichy obserwator, jak sobie cofniesz, to posłuchasz, jeszcze nie. Jeszcze oficjalnie nie możemy powiedzieć, że e, rozpoczynamy bessę. Linka już warto powoli kupować. Zaraz zobaczymy. Gdzie ja go mam? Ogólnie rzecz biorąc, link, jesteśmy w konsolidacji bessowej z, no, z bessy, więc teoretycznie jest to dobra cena. Jeżeli ktoś w ten Oracle cały jakby, może nie chcę powiedzieć czci, no, natomiast uważa ten projekt jako przyszłościowy, to na pewno cena jest dobra w tym momencie, nie? Daro, wiesz co? Zlecę tego live'a, że tak powiem, jednemu z dwóch naszych ekspertów. Prawdopodobnie zlecę to Michelowi, dlatego że on dużo lepiej się na tym zna ode mnie i głównie na tym skalpuje. Więc uważam, że taki live z Michelem na YouTubie na pewno byłby bardziej kaloryczny niż ze mną, bo po prostu on to cały czas robi na co dzień. Ja footprint używam czasem jako dodatek, natomiast nie jest to bazowa metodyka, której używam w tradingu. Czy to prawda, że trade na krypto do U S D T rozlicza się inaczej niż na spot? Pierwsze słyszę. Krypto to krypto, rozliczasz tylko w momencie, kiedy wychodzisz do fiatów, więc tu nie ma mm, większego znaczenia to, nie?
Tak naprawdę. Słuchajcie, będę powoli kończył, bo, bo tak. Natomiast postaram się jeszcze wieczorkiem do was wejść i zrobić jakiś szybki update'ik, luźne gadki na, na Discordzie, więc yy, wbijajcie śmiało. Yy, a tymczasem, nie kłamiąc, po prostu idę odpocząć, bo, bo czuję, że mnie łapie znowu. Mitchell to kot na skalpy? Tak, Mitchell jest kozakiem, jeżeli chodzi o skalpy, jeżeli chodzi o footprint. Ogarnął go mega szybko i ogarnął go na mega wysokim poziomie. Także no. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Jeszcze raz przepraszam, że tak krótko, ale człowiek czasem musi odpocząć, jak się okazuje. Nie wiedziałem, ale się dowiedziałem. E, więc słyszymy się na Discordzie, oczywiście na czatach z wami jestem. E, no i jutro live akademiczny na Pro. Zapraszam. E, tymczasem życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się.